Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj będziemy pieniądze tutaj zbierać. Ile to coś daje? Ile to coś daje? Wysoka jest dosyć ta wieża, ale jednak to się wartość liczy. E, no więc niestety tamten filmik, nie wiem czemu, ale się e, zatrzymał. Dobra, więc klikam done. Taki jest minus w tej grze, że no jednak są reklamy. Cool, Swed, Epic. O cool chyba jest, jest najlepszy. Dobra. Dlatego jestem na levelu czwartym, co? Które to by sobie zaupgrade'ować? Mhm, to jasne, o pięć, ale więcej. Ło. Szybka decyzja. Jak to już to szybko, dobra, to to nic nie tracę. To plusik i plus. Wow. Ale dużo. Czemu? O, teraz chodzę. To jest mega ciężkie, żeby aż czterdzieści pięć. Co? Przecież to jest niemożliwe. A właśnie połowę uzbierałam, ale wcześniej też przecież tam trochę dałam pieniędzy, no to... Okej, jestem na trzynaście. Na trzynaście tysięcy, nie. A dobra, nawet nie wiem. Dobra, więc teraz to. O, i teraz hop, hop. Hop, hop, hop. Hmm. Mało mam pieniędzy, dlaczego to? Nie, razy jeden nic nie daje, przecież. Nie, chciałam tamto wybrać. O nie! Co zrobiłam? Ja nie mogę, serio.
Dobra, więc hop, hop. No nie, no, a już tyle mi to dawało. Nie, czemu ja tam tego nie zebrałam? O, saving. Hmm. Powinnam tam to zebrać. Nie wiem, dlaczego nie zebrałam. Szul! Oczywiście, że wolę party. Oczywiście, że wolę imprezę, no ale jednak muszę. No i serio, i, mu, i mogłam już mieć to. A ja co zrobiłam? O, będę miała. Nie, głupia. O, ej, mam pączkarnię. Pączki, pączki. Yy, teraz chyba lepiej będę na to zbierać. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hmm, nawet połowy nie mam, ani nawet tej jednej połowy, w sensie, bo tej drugiej połowy, jak jest jedna połowa, to nie ma nawet... Dobra. Okej, ani jednego tysiąca. To prawie, że nic nie daje. No dobra, daję Dona. Najbardziej w tych grach nie lubię reklam. Gdyby w Robloxie były reklamy, to ja bym serio bym nie lubiała grać w tą grę. W grę. W ogóle dlaczego wszystko jest z internetem? Wszystko jest z internetem. Dobra, widzowie. Więc teraz to. Dobra, lecę. O nie. O nie, źle mega wybrałam. O! Wi, wi, wi. Mega mało. No ale. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Ej, dlaczego mi to nagle zniknęło? Przez to nawet nie mam połowy.
Ale dużo, ale dużo. W sumie tak cały czas oglądam reklamy, więc gdybym miała jeszcze jedną obejrzeć, to w sumie nie byłoby tak najgorzej, ale w reklamach lepiej to wyglądało, bo jak by, były takie papierowe pien- pieniądze. Dobra, widzowie, teraz już to. No i muszę przyznać, że to na samym początku to to w ogóle nie daje. W sumie nawet gdybym tam to zebrała, to w sumie i tak by mi nic nie zabrało, nic nie dodało. Hmm, hmm. Dobra. Typy, rypy, typy, rypy, typy, rypy, ty. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku. Hop. Dobra, już mam połowę. Mam ponad. Co to jest? Dobra, więc widzowie. To oczywiście klikam. Razy jeden nic nie daje. Da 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 ra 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 ra. Da ra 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 ra. Da ra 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 da ra. Co ja zrobiłam? Nie! Dobra, nie. To było tak szybkie, że ja w ogóle nie zadążałam patrzeć nawet. Patrzeć. Dobra, do siedemnastego jeszcze mi brakuje siedem leveli. O, zobaczcie, to mi pokazuje, ile mam. I mogę mieć pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, to... Oj, to daje tylko kilka. To jednak daje mega mało. A to daje już nieco więcej. Ale i tak nie mam ani jednego tysiąca, więc słabiutko. Hop.
No więc. A właśnie widzowie, jeśli chodzi o te, e, e, o te reklamy, to e, było lepsze. Wiecie dlaczego? Ponieważ e, były takie pieniążki papierowe i e, było trzeba je zbierać, bo e, tego, bo się traciło, jak się chodziło, i to było takie fajniejsze. W sensie lepiej to wyglądało. A tu to co? Same reklamy są. Oszuści. Same reklamy. Nie lubię reklam. W ogóle kto lubi reklamy? Tararararira, tararararara. I co, i co? I mamy... Oj. Dobra, więc teraz muszę zbierać na to. No, co powinno mega łatwo, ale zaraz zobaczycie co. Co wam powiem? Może w sumie to już będzie ostatnia rundka, nie wiem. Ja już się widzę, będę ogólnie z wami żegnać. Tylko dokończę tą rundeczkę. Hop, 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 hop. Nie. Dobra, widzowie, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa.